Cofnijmy się o miesiąc wstecz, kiedy to zagrałem z najpotężniejszym graczem na całej anarchii S M P. Kostu to najbardziej wystakowany gracz, którego praktycznie nie da się zabić. A w dzisiejszym filmie spróbował on przeteleportować się do trapa, w którym nie można zniszczyć żadnego bloku, ale czy przeżył? Dowiecie się w dalszej części filmu. Ej, halo?
Co? What?
Ty no serce! No, no mam jedno serce mniej! A, dobra, to nie, bo chciałem zrobić... Poczekaj, bo donate.
Sherry przekazuje jeden złotego.
Dzięki, Sherry.
Wyślę więcej, jak tepniecie się do mojego trapa Kostu na sto procent nie przetrwa odcinek Senagram bu.
Dobra, to ja mogę dać ekran i mogę to zrobić.
Czy chcemy się... Naprawdę chcesz?
Ja się mogę tepać.
Jesteś zadymiarzem, w chuj. Jak tak chcesz się tepnąć, to tak... No dobra.
Generację też. Wziąłem sobie go wykopać, ale coś mi nie idzie.
Aha, no to już w ogóle, stary. Kosto sześćdziesiąt cztery rapy? Nie, no Kosto ma ogólnie trzy staki rapów, nie? Wokół. <laughs> Więc... A on padnie, stary, bo zaraz pewnie set padnie. Hejka Maja, cześć, cześć.
O! Zmienił banię. Spoko loko, ja mam jeszcze trzy sety.
Spoko loko, spoko loko.
Oświetli. Okej.
I jak on w ogóle ucieka, stary, on już się nawet nie broni. Zni- Kolejna bania, trzecia już. Mógłbyś teraz tego zniszczyć, tak szczerze, wiesz?
Okay. Nie to.
Tego y, środkowego, a dać mu na łeb jeszcze. Weź tego szarego z, z ten, sfokusuj, bo on już trzy banie albo cztery nawet już zużył, więc...
To to.
Witam.
No dobra. To zamienię na to.
Budki sobie zamień, no. <laughs> Dawaj, stary. Ej, bania, bania, bania. Kurde, znowu. Ile on ma tych bań? Szósta, piąta, która to jest bania jego?
Coś mi pada, to mi pada, to mi pada, to sobie wymienię.
Bania, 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 bania. Masz banię taką w, na fullu w sumie. Tam lewy górny lewy tak No, no, no.
To sobie zrobię tak, to sobie zrobię tak, to sobie zrobię tak.
No i dawaj, teraz lecisz. Lecisz full teraz.
Czekaj, bo mi ta klata wypadła. O, podniosłem, spoko. No, no i lecimy dalej.
Albo dobra, nie, teraz le...
Dropłem.
Dobrze, zajebiście.
Dobra, no i szaję drop.
L, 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 widzowie, L-eczka na czacie, L-eczka na czacie.
Nie warto zabijać jego kolegi, bo po prostu ja bardziej na tym stracę niż do...
Nie no. Jak to się, jak ty, jak ci w ogóle exp leci, stary, co jest? Ale L-eczka.
Ja stąd spadam.
Mamy siedemdziesiąt osób w ogóle.
Nie warto zabijać jego kolegi, bo jest szansa, że mi padnie bania, a ta bania jest więcej warta niż ich itemy. A, to idzie.
No wiem, domyślam się.
Dobra, siema.
Czemu on w ogóle idzie za tobą, stary, skoro on by polizał od ciebie, gdybyś chciał?
Nie mam pojęcia. Było git.
No to czekamy na przelew teraz, stary. Tylko nie wiem, czy ktoś cię w ogóle tepnie, bo pewnie już cię, wiesz, znają, nie? Z tego, że... O!
O, tak mamy.
Klasa.
Okej. Okay. Coś? Dobra, potem.
Weź strefę na pasek w razie W.
Okej.
Okej, spoko. Siema. O!
Ustaw sobie, stary, zaraz tego. Zaraz set homa sobie ustaw.
Ten już uciekli. No. Lognęli pewnie.
Uciekli już? No bo w sumie mogli lognąć na luzie, nie? No bo to nawet ci hita nie dali, więc...
No, no, no.
Nie no, lognęli jak nic. To dobra, to dawaj do kolejnej osoby, stary.
Ja to dalej.
No, dawaj do kolejnej osoby po prostu.
Wezmę te bloczki, bo lepsze są do zabudowywania się.
Tym, tyry, tym, tym, tyry, tym, tym. Ogarniemy, ogarniemy mi cztery trzy seta i będę zadowolony, stary. Co jest grane? Czy zbagowało tak dziwnie? Zniszcz sobie tabliczkę.
Nie, spoko, jest spoko.
No, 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 git, git, postaw blok, no i nice.
Pyk. Siema.
Szkoda, że perły nie masz, bo mógłbyś, mógłbyś yy, ten, nie?
<laughs> Aj, dobra. Trudno przecież.
O kurde, dużo ich tu jest, dużo ich tu jest, dobra.
Nic mi się, nic mi się, nic mi się tu nie stanie, aż to wykopię w sekundę.
No, ty tak.
No. O kurde, dużo ich tu jest.
No, szczerze, ty ich bijesz, czy, czy uciekniesz i, i walimy ich zaraz?
Jaka masuwa! Lol.
We dwóch.
No możemy, za- mogę, możemy tak zrobić, to poczekaj.
Dobra, no możesz sobie...
O, diaksek.
O, diaksy, elo.
<laughs> No.
<laughs> Słałem. Będę musiał uważać ogólnie, bo mam tylko jedną banię.
Tepnąłem, czekaj. Tepnąłem wszystkich, tepnąłem trzy prośby, zaakceptowałem T P A.
Aha.
Więc najwyżej, <laughs> najwyżej walimy.
Dobra, to jest widz, to jest widz, go nie walmy.
Gościu ma laga jeden.
Dobra, zbiję mu tarczę.
Dobra. Jak coś to mów, to ja tak będę ci pomagał.
Nie, luz, luz. To jest jakiś klan taksi w ogóle. A, zabiłem widza chyba przypadkowo.
Nie, widz tu jest, widz ginie, to wezmę z jego serca.
Czekaj, kobeb muszę dać. Dobra, ma kobeba. Tylko ja mu nic nie zadaję tym moim mieczykiem, stary. Tak szczerze.
Oj. Ja tu mam gościa w kobłębie.
Kłopoty są.
Kłopoty?
No.
Nie ma kłopotów.
Dobra, przesunę się tutaj.
Chodź.
A, bo ja go mam w kratce, dobra, czekaj. To ja wyjdę tak.
O, teraz ja go mam w kratce.
Nie, bo ja mam taki problem, wiesz, że ja mu nic nie zadaję, stary, nie?
Nie wiem, coś tam bijesz.
No, Sharpness trzy, stary.
O, zabiję, okej.
Ja właśnie też zabijam. Czekaj, bo to jest ciężko, stary, ja dostaję takie bomby, bo ja mam setup production dwa.
Lecimy. O, dobra.
Nie mam kobebów już, niestety.
Dawaj go. Kopał, lecimy.
Czekaj, zamuruję go liśćmi, dobra. I będę go w głowę bił. Dobra, budowałem.
O, dobra, pięknie. No i on deda ma. Nie zdąży zjeść.
No, nice, bardzo ładnie.
No, zjem. Bierz sobie z niego wszystko, co chcesz.
E, dobra, kobeba sobie wezmę. Water breathing? Po co mu potka na water breathing?
No. Jakby w cave'ie wodnym uciekał.
Może to jest jakiś...
<laughs>
O, poczekaj. O Jezu, co to są za sety w ogóle jakieś tragiczne, stary. O, cztery trzy miecz, dobra, klasa.
Tak? O, no to pięknie.
Dawaj, leć.
Okej, no spoko. Nie mam nic do klacza, ale nie dostałem fall damage.
A, to jest...
O, lol.
Okej, podwójny trap.
Tego się, no, tego się nie spodziewałem. Ale oni się nie spodziewają, że mam trident. No co jest?
O Jezu, Kostu.
Nie no, koniec. Nie no, nie ma.
No, zlogali, zlogali. To leć dalej.
Ciu.
O, co?
O, nie zrobiłem klacza.
Leć dalej, stary, leć dalej od razu.
Bra. O, tepnął.
O, tepacie, zajebiście. Wodę sobie zabierz, zabierz sobie wodę.
O, o Boże. Dobra, nic mi się nie stało.
No, dostajesz niezły fall damage w sumie od tego.
Cyk. O, pa, idealnie. Co? Jak tu?
Możesz w sumie z nim lecieć do, do końca, tak szczerze, no bo to...
O.
On ci zlaga, więc leć z nim do zera, stary.
What?
Oj. Jestem ciekaw, jakiego ma seta w sumie.
Wątpię, że ma jakiegoś, bo gapów nawet nie.
W sensie, wiesz, nawet jak będzie miał cztery... Dobra, w sumie nie, on nie będzie miał cztery trzy, raczej jakieś dwa dwa albo trzy dwa, coś takiego, albo trzy trzy, myślę.
No mam miecz z knokiem, nie?
Chociaż jakby miał cztery trzy, to nie ukrywam, że nie pogardziłbym takim secikiem. To jeszcze dla widzów by był ten mój, który mam.
Nie wiem, co ten ziomek robi.
Spróbujmy kobobę tutaj na łeb dać, o drzewko. Ładnie. Aj. Dobra, ślicznie. O, świnka!
Świnka. What?
Nie no, ale zagrała teraz. Świnka mu kieruje grę, chłopie.
No ta. O, Poisona dostał.
On może mieć cztery trzy, że on nie pada.
No długo żyje. A C S? C S nie ma.
No długo żyje, on, nie, on w ogóle nic nie je, stary.
Nie no, ja.
W sensie, no, ale nie je refów, nie?
Pyk. Dawaj tą łódkę, ziomek.
Więc wydaje mi się, że może mieć cztery trzy.
Ha.
No ja, jak on jeszcze żyje? Ale ta nuta idealnie w ogóle pasuje do tego, co mu teraz robisz, stary. Ale ślicznie, poisonem dostał jeszcze. Ale piękny, stary.
Pyk, pyk.
O.
Skraftował? Nie zdążył.
Nie wiem. Chyba nie, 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 nie zdążę, nie zdążę. Ale nuta idealnie pasuje do tego.
O!
Oj, oj, ej, że buty mu padły pierwszy niż bania? Może wymienił.
O, o tabliczkę pisze.
<laughs> Chłop co pisze?
Ja fan.
Ja fan.
<laughs> On tabliczki cały czas kraftował, a nie łódkę.
<laughs> Wiesz, najlepsze jest to, stary, że wiesz, że on cię tepa do trapa, jakbyś zginął, to nie byłoby, że jest fanem, ale jak, jak już go bijesz, to nie, ja fan, ja fan, stary, nie bij, błagam. No, G G. Bon of Atropods.
Miecz taki. O!
O, człowieku, pośpiech i ręka jeszcze.
Pośpiechem.
Ej, nice.
No, mega gites.
Mega zarąbiście, stary, serio.
T trzy i cztery trzy.
Dobra, mam szczęście.
On miał miecz anarchiczny, czaisz? Ot. Uciekli. E! Co?
Oho, weź otwórz.
Czekaj.
Oho!
Aha!
X D, ej, to co? Kostu Gaming. Stary, wiesz co możemy zrobić? Tepnij...
piętnaście prośb zaakceptowałem, ojć.
Stary, szczerze? Wszyscy? Wszyscy tepnijcie się tam, stary. Wszyscy niech się tepną.
piętnaście typa tepnąłem, ojć.
I bierzcie sobie sety, bierzcie sobie sety stąd. Wszystko, jak Polaczek typowy podbiegli, zabrali. Ja, ja się odsunę.
O, wypił potę, wypił potę, walę go.
Tak?
Czekaj. Ten, co mnie wyzywa, wypił potę, więc go walę.
Dobra, idę ci pomóc, to ja idę ci pomóc.
O, totem upadł.
Oho! Aha, on wszystkich zabija, stary.
O ja.
O.
Ale on zdechł. No i git, no i git.
No i klasa. Oho!
Stręfy? Ja stręfów w ogóle nie mam.
Stary!
Mógłbyś mi rzucić jednego.
Patrz, jaki miecz, patrz jaki miecz.
Co? Co? Czekaj.
Z otruciem.
Aha, no nieźle.
No nieźle. Stary, co jest?